Pamiętacie ten dźwięk? To właśnie mogliśmy usłyszeć, gdy pierwszy raz zagraliśmy w Raymana dwa. Był to rok dwa tysiące dziesiąty, a może jedenasty. Ogólnie to byłem mały, jak dostałem Nintendo D S Lite. A razem z nim grę New Super Mario i właśnie Raymana D S. Do dziś mam tę grę, zastanawiało mnie, czemu okładka jest inna niż te w internecie. Okazuje się chyba, że to jest pierwsze wydanie i pierwszy w ogóle wydruk tej okładki czy coś takiego. Rayman wydał mi się dość trudną grą, dlatego przy tym tytule pom- pomagał mi tata, bo jednak no, no byłem mały, a to, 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 a to jest taka bardziej gra, myślę, rozbudowana niż, niż Mario. Port na Nintendo D S różnił się od wersji na P C czy na P S dwa, bo był dostosowany do możliwości D S a, czyli wiadomo, muzyka była uproszczona, mniej przerywników filmowych, ale historia została taka sama. Do samego Raymana D S zostało też przemycone parę rzeczy z Raymana M, czy bądź też, jak to woli, Raymana Arena. E, tyle, że to tak naprawdę mało znaczące szczegóły, ale mówię po prostu o tym, bo było coś takiego też jak Rayman M. Wydaje się to przyjazna gra, ale jest to kolejny zestaw minigierek. Tak samo jak Rayman Raving Rabbids. Ale dlaczego opowiadam o Raymanie dwa, skoro najpierw była jedynka? A to dlatego, że będę się starał opowiadać tak, jak grałem w te gry, czyli najpierw zagrałem w Raymana dwa, a Raymana jeden zagrałem dopiero, nie wiem, z cztery lata temu. Nie wciągnął mnie Rayman jeden jakoś mocno, dlatego ta gra jest dla mnie przyjemna, robi dla mnie wrażenie jak na tamte lata, ale nie zrobiłem nad tej gry do końca, nie chciało mi się. Znudziła mnie trochę, można powiedzieć. Podobnie miałem z Raymanem trzy, tylko że właśnie on mnie nie znudził. Sprawdziłem go po latach tak naprawdę, bo, no bo nie grałem w, w niego za dzieciaka, tylko grałem w tę dwójkę. To jest na tym samym poziomie, co, co dwójka, są do siebie bardzo zbliżone, a może nawet trójka jest lepszą grą. Wszystko jest bardziej rozbudowane, a nawet jest polski dubbing.
Ty mały podglądaczu, wstydź się! Czekaj, niech ja cię dorwę!
Przepraszam.
Po trzeciej części miał się pojawić legendarny Rayman cztery, który w sumie nigdy nie wyszedł. Choć krążą plotki, że Ubisoft nad czymś nadal pracuje, to wątpię, że dostaniemy Raymana cztery.
A Rayman Legends, ograłem tę grę na P S cztery, gdy dostałem tę konsolę w dwa tysiące szesnastym roku. Była ona na, była ona w dwa D, ale i tak bardzo mi się dobrze, e, w nią grało. A czemu pomijam tutaj Raymana Origins? No bo te dwie gry to tak naprawdę to samo. Tyle, że w Raymanie Legends jest, y, kilka dodatkowych poziomów. Ale tak naprawdę to jest to samo. Y, może się wydać, że właściwie Ubisoft jest dosyć leniwy, że wydał dwa w zasadzie takie same Raymany. Ale nie ma co narzekać, bo Rayman to zdecydowanie zapomniana przez nich seria. Więc ja się nawet ostatnio ucieszyłem, gdy mogliśmy zobaczyć Raymana w grze Mario, e, z tymi królikami. Nie pamiętam, jak się nazywał dokładnie teraz ten tytuł, ale, ale to nie jest ważne. Rayman się tam pojawił na chwilę. Nie była to jego pełnoprawna gra, ale postać tam występuje. Więc wydaje się, że ktoś jeszcze o nim pamięta. Zresztą Ubisoft, jak już mówiłem, chyba nad czymś pracuje, ale nie wydaje mi się, żeby to był Rayman cztery, tylko coś bardziej jak, bardziej jak jakiś remaster. Dajcie znać, czy wolicie Raymana w trzy D, czy może tego w dwa D. Jest to na pewno jakaś część mojego dzieciństwa, bo jednak to była naprawdę dobra gra. Eee, no nic, no dajcie swoje spostrzeżenia w komentarzach, to tyle, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Dzięki, trzymajcie się i cześć.